Szanowni Państwo, samorządowcy, przedsiębiorcy, ludzie nauki. Jak co roku odbywa się w Europie Zielony Tydzień. Rozpoczęcie w tym roku będzie miało miejsce w Warszawie na Uniwersytecie Warszawskim, w Bibliotece Uniwersytetu Warszawskiego 13 maja. Wszyscy podlegamy wpływom zmian klimatu, które mają miejsce. Stan naszego środowiska naturalnego pogarsza się. Bardzo serdecznie Was zapraszam do tego, abyśmy wspólnie porozmawiali, zastanowili się i też podjęli działania, aby adaptować się do tych zmian klimatu. Jednym z najważniejszych elementów jest dostosowanie prawa polskiego do prawa unijnego i z tym związane konsekwencje, na przykład takie, jakie będziemy mieli wymagania wobec materiałów budowlanych, czy jak możemy w praktyce realizować gospodarkę w obiegu zamkniętym, co zrobić, żeby nasze powietrze było czyste, jak mamy oczyszczać ścieki, jak mamy gospodarować odpadami. Jednym słowem, te wszystkie tematy znajdą swoje odzwierciedlenie w naszej konferencji, na którą serdecznie zapraszam. Przypominam, 13 maja, Biblioteka Uniwersytetu Warszawskiego. Spotykamy się tam wszyscy, aby podyskutować i znaleźć rozwiązania.